Hej laska! Boże, jak my dawno się nie widziałyśmy. Mam Ci tyle kosmetyków do pokazania, że lepiej zrób sobie jakąś herbatkę albo kawkę, tak jak ja, i lecimy. I pokażę Ci kosmetyki, które ostatnio zużyłam, bo jak wiesz, ja zawsze zużywam do końca, staram się nic nie wyrzucać. I zaczniemy sobie od takiego oto peelingu solnego z mokosh. W ogóle, stara, przepraszam Cię, że odpadły mi tipsy, ale zapomniałam je zrobić przed naszą rozmową, także... I to jest, słuchaj, peeling solny do ciała o zapachu żurawiny i on miał taką jakby lekko tłustawą konsystencję, co powiem Ci, mega mi się podobało, naprawdę byłam w szoku, ale on tak fajnie natłuszczał to ciało, że ja miałam wrażenie jeszcze podczas robienia tego peelingu, że po prostu mam taką mega gładką, mega nawilżoną skórę, po prostu dotykanie jej to była sama przyjemność. Do tego ten zapach, stara, coś pięknego. Oczywiście jest to trochę droższy kosmetyk. Niestety nie wiem, ile on kosztował, bo go dostałam, ale no na pewno, na pewno kiedyś go jeszcze kupię. Tylko po prostu muszę najpierw wykończyć moje pozostałe peelingi, bo jak wiesz, ja mam tego pełno. Ale w momencie, kiedy już mi się tam pokończą, to myślę, że do niego wrócę, bo był cudowny. Też on nie był jakimś takim mocnym peelingiem, więc jeżeli Ty też nie lubisz takich mocnych peelingów jak ja, no to myślę, że fajnie Ci się sprawdzi. Ja, jak wiesz, mam skórę atopową, więc w sumie u mnie to takie mocne peelingowanie ciała jest też niezbyt wskazane, więc ten był dla mnie idealny, no po prostu świetny produkt. Kosmetyk numer dwa to jest taki Midnight Recovery Concentrate z Kiehl'sa. To było takie ala jakby serum. Było, z tego co pamiętam, takie bardzo tłuste, było takie treściwe. No niestety taka próbeczka cztery mililitry jest za mała, żeby ocenić, czy ten produkt faktycznie coś robił, bo ja szczerze nie zauważyłam u siebie żadnych jakichś takich, wiesz, wielkich przemian, wielkiej metamorfozy. No ale tak jak wiesz, kupiłam sobie w grudniu kalendarze adwentowe i po prostu mam pełno tych próbek. W ogóle, słuchaj stara, bo mi aż to słońce, dzisiaj jest taka piękna pogoda, że mi słońce po prostu daje po oczach i ja chyba trochę tutaj zasłonię roletę. Bo wiesz, nie chcę po prostu cały czas mrużyć oczu, ale teraz chyba jest trochę lepiej. Także jeżeli chodzi o to serum z Kiehl'sa, no to raczej bym nie kupiła ponownie, no bo bynajmniej nie widziałam żadnej różnicy. Może trzeba go trochę dłużej poużywać, nie wiem. Dalej mamy taki szampon, szampon z SoFlow i on miał za zadanie przedłużać świeżość włosów i w ogóle on miał przy okazji peelingować. I on faktycznie miał w środku w sobie takie małe drobinki, które było faktycznie czuć, jak się myło te włosy. Aczkolwiek było je czuć raczej przez chwilę i to też nie było, to nie były jakieś duże drobinki, które by faktycznie jakoś mocno peelingowały tą skórę głowy, więc nie wiem, czy to nie jest taki trochę scam. No, miał ładny zapach, spoko domywał te włosy, E, aczkolwiek nie był to też jakiś taki najlepszy szampon, z którego korzystałam. E, tak jak ja Ci kiedyś mówiłam, to ja w ogóle mam ogromny problem ze znalezieniem szamponu dla siebie, e, bo ja mam szybko przetłuszczające się włosy, do tego jest też ich dość mało, są dość rzadkie, więc tak na dobrą sprawę, kiedy ja mam tłuste włosy, to wyglądam naprawdę bardzo źle e, i mam po prostu, wiesz, trzy włosy na krzyż, jak <laughs> Gollum jakiś. E, więc dla mnie po prostu szampon, który dłużej mi utrzyma tę świeżość włosów, jest dla mnie naprawdę zbawieniem. Ale dotychczas nie znalazłam też takiego szamponu, który by tak pięknie domywał moje włosy i żeby przedłużał ich świeżość, więc nie wiem, czy po prostu nie jestem skazana zawsze na tłuste włosy i na mycie ich po prostu codziennie rano. No i tak jak mówię, ten szampon niby nie był zły, był po prostu taki poprawny, ale szukam czegoś lepszego i cały czas testuję nowe szampony, po prostu za każdym razem kupuję inny, żeby znaleźć po prostu ten, który będzie świetnie współgrał z moimi włosami. Nie poddaję się i mam nadzieję, że faktycznie w końcu na taki trafię. Trzymaj za mnie kciuki, bo ja już jestem po prostu na granicy wytrzymałości. Tutaj mam taki kremik z nuxe. To był jakiś taki kremik na dzień, taki um, żelowy. Właśnie on ma taką żelową konsystencję, bardzo przyjemny. Ja właśnie u siebie takie lubię, bo uważam, że na dzień ta konsystencja kremu powinna być taka lżejsza, żeby fajnie nam się trzymał makijaż. Też w ogóle bardzo często ja robię tak, że na dzień nie nakładam żadnego kremu, tylko po prostu, wiesz, od razu walę na twarz S P F i uważam, że to jest wystarczająco. A że ten mój S P F z Holika Holika naprawdę fajnie sobie daje radę jako baza pod makijaż, no to nie widzę jakby sensu używania jeszcze dodatkowo kremu pod spód. Natomiast to sobie zużyłam, no bo doszłam do wniosku, że no jeżeli mam te kremy na, na dzień, no to dlaczego by ich nie używać? No przecież ich nie wyrzucę, przecież no zużyję je, <laughs> skoro już mam. Dlatego używałam go sobie właśnie pod S P F. No i był naprawdę fajny, był właśnie taki żelowy, chłodzący. Takie kremy w ogóle bardzo fajnie jest trzymać w lodówce, szczególnie jeśli na przykład masz problemy z opuchlizną, no to też jest super opcja. Dalej mamy taki wielki hicior, bo słuchaj, jest to maseczka hydrożelowa z Action. I w ogóle się nie spodziewałam, że maseczka z Action, która nie wiem, nie wiem ile ona mi kosztowała, ona mogła mi kosztować około pięciu, ośmiu złotych, coś takiego, bo wydaje mi się, że była tańsza niż dycha. I to, co było w niej zajebiste, a w ogóle zapomniałam Ci podkreślić, ona jest z niacynamidem jak coś. To, co było w niej zajebiste, to że ona jest podzielona na takie dwie części. Po prostu jedna część, wiesz, była tutaj na czoło, do nosa, druga część była na resztę twarzy i to było naprawdę mega, mega wygodne, <laughs> bo nie wiem jak ty, ale ja mam zawsze problem z tym, że te takie zwykłe maseczki w płachcie y, strasznie źle mi się nakłada. Jakby ja nie wiem, czy jest osoba na tym świecie, na którą maseczki w płachcie idealnie pasują, nigdzie się nie marszczą, są super dopasowane, po prostu zakłada się je świetnie i nie wygląda się w nich jak debil. Naprawdę, <laughs> czy jest taka osoba? Bo ja na przykład za każdym razem się irytuję, zakładając tą maseczkę w płachcie, Że wszędzie mi po prostu odstaje. Ja wiem, zdaję sobie sprawę, że nie da się dopasować takiej maseczki na każdego, bo każdy ma inną twarz, ale ja nie poznałam jeszcze osoby, na którą właśnie te maseczki w płachcie, te takie klasyczne, faktycznie by pasowały. No a ta dzięki temu właśnie, że jest rozdzielona na dwie części, no to naprawdę można ją sobie fajnie dopasować do swojej twarzy. I to, co jest ogromnym plusem, to właśnie, że ona była hydrożelowa, że to nie była maseczka taka na tkaninie, materiałowa. I słuchaj, stara, jak ona mi się pięknie trzymała, ona dosłownie w ogóle się nie ruszała, w ogóle nie musiałam jej poprawiać, do tego zajebiście się w niej wygląda, bo ona jeszcze jest w takim właśnie złotym kolorze, więc możesz się poczuć jak taka Pinterest girl, która robi sobie właśnie jakiś everything shower i po prostu ma dzień dla siebie. W ogóle to jest marka, jak coś, Skin Bliss. Kompletnie nie znam, ale no ta maseczka była cudowna. Bardzo też przyjemne było to, że właśnie ten hydrożel dawał takie uczucie chłodzenia, a ja jeszcze dodatkowo ją miałam w lodówce, więc już w ogóle genialne. I na pewno dłużej trzymał ten chłodny efekt niż właśnie te klasyczne maseczki w płachcie. No i co, bardzo fajnie mnie nawilżyła. Ja na sto procent jak będę w Action, to sobie kupię jakiś większy zapas, bo to po prostu chyba jest mój ulubieniec z tego wszystkiego, co dzisiaj Ci pokażę. Następny produkt, znowu kiehls. Ja wiem, że mam tutaj pełno rzeczy z Kiehl'sa ostatnio, ale no to po prostu wynika z tego, że tak jak mówiłam, cały czas zużywam te kalendarze adwentowe. To w sumie tylko pokazuje, że kupno takiego kalendarza adwentowego wcale nie jest takie głupie. No bo wiesz, jesteś w stanie sobie przetestować normalnie markę, tak naprawdę ich kultowe produkty, no co prawda wiadomo, w takich mini wersjach, ale możesz sobie przetestować kultowe produkty, zobaczyć, czy one faktycznie są warte tych pieniędzy, no bo wiadomo, jeśli chodzi o te produkty z Kiehl'sa, no to one kosztują zazwyczaj około dwieście złotych, czasem około stu, no ale w dalszym ciągu to nie są małe kwoty. No a płacąc za ten kalendarz można jakby przetestować wszystko naraz i sprawdzić, czy faktycznie są czegoś warte. No i na przykład w przypadku Kiehl'sa to ja ostatnio wyraziłam swoją opinię, że no ta marka totalnie mi nie siadła i może dosłownie mam z dwa produkty od nich na te dwadzieścia cztery, które były w kalendarzu, które naprawdę, naprawdę bym mogła kupić ponownie, więc no nie jestem fanką. No i tutaj mam właśnie taki żel do twarzy. On z tego co pamiętam miał mega nieprzyjemny zapach. Tak, w ogóle jeśli chodzi o produkty Kiehl'sa, dla mnie one mają okropne zapachy, one po prostu pachną taką apteką. Te zapachy aż zniechęcają. No, ja jakby bardzo zwracam uwagę na ładne zapachy i w momencie, kiedy zapach jakiegoś kosmetyku mnie odrzuca, no to zazwyczaj cały kosmetyk mnie odrzuca, bo coś może dla mnie nie pachnieć, ale nie powinno jednak śmierdzieć, a po prostu dla mnie produkty Kiehl'sa dosłownie śmierdzą. Naprawdę nieprzyjemnie ten żel się rozprowadzał po twarzy, bo on, on ma taką strasznie dziwną konsystencję. Bardzo ciężko w ogóle go było zmyć. To nie było tak jak z pianką do twarzy, że dosłownie z trzy klapnięcia wodą i już, tylko ja naprawdę trochę musiałam się zajmować tym zmywaniem tego produktu z twarzy. Też ogólnie używał go Alex, mój chłopak, i on stwierdził równie tak jak ja, że ten kosmetyk po prostu śmierdzi.
Także totalnie nie ma opcji, żebym kupiła ponownie. Gdybym na przykład dostała od kogoś to za darmo, to też bym to od razu oddała, bo no po prostu totalnie mi się nie sprawdza. Lecimy dalej. Dla odmiany teraz produkt do mycia twarzy, który kocham. I ja się tobie tutaj nie będę rozwodzić, bo ja ci <laughs> mówiłam milion razy o tej piance i wiem, że już pewnie masz dosyć, ale naprawdę kupię sobie, bo jeżeli, tak jak ja, też nie lubisz żelu do twarzy, który daje ci takie uczucie ściągnięcia, wysuszenia, właśnie szczególnie jeśli chodzi o skórę jakąś wrażliwą czy suchą, no to pianka do twarzy jest po prostu zbawieniem, a w ogóle ta z Ziai jest cudowna, bo jest właśnie dla skóry wrażliwej. I ona ma tutaj takie składniki, które po prostu sprawiają, że nie ma żadnego uczucia ściągnięcia, ładnie pachnie, tak delikatnie. No, ja jakby za każdym razem wracam do tego produktu i nawet jeżeli używam coś innego, bo nie wiem, dostałam na przykład, no to i tak, i tak <laughs> ostatecznie zawsze wracam do pianki z Ziai, bo ja jeszcze nie trafiłam na nic lepszego. Także nie będę Ci się dalej rozwodzić, ale no kocham ten produkt i musisz go kupić, po prostu. Co my tu dalej mamy? Mamy tutaj jakiś peeling do ciała z nuxe. A okej, pamiętam go. No generalnie ja ten peeling sobie tak zużyłam, bo zużyłam. On też niestety nie miał ładnego zapachu, a ja uważam, że w peelingach zapach jest jednak bardzo ważny. Znaczy dla mnie ogólnie we wszystkich kosmetykach zapach jest ważny, ale po prostu w peelingach jakoś wyjątkowo, tak samo jak w kremach do ciała. No i co tu dużo mogę powiedzieć? No były to takie e, średniej grubości drobinki, nie były ani małe, ani duże. E, spoko mi się sprawdził, aczkolwiek właśnie ze względu na ten zapach nie kupiłabym ponownie. Na przykład ten peeling z mokosh o wiele lepiej mi się sprawdził i o wiele bardziej go polecam. Też dodatkowo no, można sobie porównać trzydzieści mililitrów, a tutaj mamy trzysta gram, no także ogromny słój, na długo starczył, a to tak naprawdę ja sobie, no ja wiem, że to miniaturka, ale ja to zużyłam chyba dosłownie na dwa trzy razy, więc... Dalej mamy wreszcie jakiś kosmetyk do makijażu i ja ten podkład, słuchaj, kocham. Naprawdę kocham. To jest aktualnie mój ulubiony podkład. Jest to podkład z Max Factor i on ma jednocześnie sobie jeszcze S P F, a co jest bardzo fajne. I ja sobie używałam kolorku Warm Almond i ten kolor był na mnie naprawdę idealny. Jest prawie skończony, bo ja go sobie jeszcze używam, właśnie dzisiaj go sobie nałożyłam, ale w ten sposób, że go odkręciłam i zmieszałam go sobie troszkę z innym podkładem, bo nie mam teraz takiego jasnego podkładu jak ten, więc musiałam sobie zmieszać, żeby jako tako wyglądać, a nie jak taka pomarańczka. To, co ja w nim kocham, to że on od razu po nałożeniu daje po prostu takie totalne wygładzenie. I ja chyba pierwszy raz się spotkałam z czymś takim, że podkład dosłownie aż tak wygładza, że twoja skóra jest tak wygładzona, jakbyś sobie w programie graficznym, w Photoshopie ją po prostu wygładziła.
I to jest coś niesamowitego. Niestety minus jest taki, że ten efekt wygładzenia oczywiście nie trzyma się cały dzień. No bo wiadomo, jak to na skórze, zaczyna nam po jakichś kilku godzinach się wydzielać sebum, e, trochę gdzieś się rozmarzemy, trochę coś się zetrze i tak dalej. E, no wiadomo, że podkład nie będzie wyglądał idealnie przez cały dzień, no i wiadomo, że oni się reklamują, o typu tak jak tutaj, że trzydzieści godzin go można nosić, no ale kto normalny nosi podkład trzydzieści godzin? To jest logiczne, że to jest tylko produkt do makijażu, on się zetrze, chociaż nigdy go nie używałam razem z jakimś primerem, więc kto wie. No ale generalnie nie możemy też oczekiwać nie wiadomo czego. No i fakt faktem, on po kilku godzinach się trochę ściera i już nie ma takiego pięknego efektu, tylko no skóra zaczyna wyglądać znowu jak skóra. Ale no mimo to ja go kocham. Też do tego on jest tani, bo on kosztuje około trzydzieści pięć złotych, aczkolwiek ja go dostałam od Max Factora. I teraz strasznie żałuję, bo Max Factor mi dał chyba <laughs> z dziesięć kolorów po prostu tego podkładu, a ja zostawiłam sobie dosłownie tylko jeden. Jeden dałam przyjaciółce i reszta poszła w rozdaniu. I teraz trochę żałuję, bo mogłam sobie zostawić jeszcze jakiś kolor, bo teraz już nie mam i muszę kupić. No ale przynajmniej jedna z moich obserwatorek dostała. Tak więc totalnie Ci polecam. Ja mam suchą skórę, a mimo to on mnie nie wysuszał, mimo to nie podkreślał właśnie moich suchych skórek, tylko tak jak mówię, pięknie wygładzał, wszystko zakrywał. W ogóle też bardzo dobrze sobie radzi z zakrywaniem właśnie jakichś wyprysków. Cudo. Boże laska, bo ja czuję, że się rozgadałam. Chyba muszę Ci trochę przyspieszyć, bo zaraz będziesz mnie miała dość. Tutaj mam jeszcze zwykły żel do mycia ciała z nuxe. On też był spoko, ładnie pachniał, ale to był taki bardzo delikatny zapach i to był zapach słonecznika z miodem. Nie do końca moje nuty zapachowe, ale pachniał ładnie, więc go zużyłam. No i co, wszystko spoko. Nie wiem, co więcej można powiedzieć jakby o żelu pod prysznic. Jeszcze kolejny kosmetyk do makijażu i jest to taki rozświetlacz z wibo, płynny rozświetlacz. To, co jest super, to że on ma taki fajny aplikator w formie pipety. Nie wiem, który to jest kolor, bo po prostu ja mam go tak długo, że on się zdarł. W każdym razie jest to taki kolor szampański i ja no po prostu kocham ten produkt z wielu powodów. Po pierwsze, jest tani, po drugie, naprawdę wykończenie go zajmuje dużo czasu. Ja tego produktu używam już naprawdę bardzo, bardzo długo, a to jest chyba moja dopiero druga buteleczka, więc sobie wyobraź. No, fakt faktem, ja się nie maluję codziennie, ale w dalszym ciągu, no kurde, wykończyć tą butelkę nie jest wcale tak prosto, uwierz mi. Szczególnie, że mogłoby się wydawać, że tutaj nie jest jakoś dużo produktu, ale dosłownie wystarczy ociupinka, żeby on był już widoczny, bo to jest naprawdę mocny zawodnik.
I co? No i ja tak naprawdę chyba jeszcze go nie będę wyrzucać, bo mi jest po prostu szkoda tego produktu. E, I tak wpadłam na taki pomysł, że po prostu zamiast go wyrzucać do śmietnika, e, to widzę, że tutaj na ściankach no zostało jeszcze sporo tego produktu i tam na dnie gdzieś on sobie jest. I pomyślałam sobie, że ja tu po prostu sobie wleję jakiś olejek do ciała. Fajnie to przemieszam, tak powstrząsam, trochę tutaj przemieszam tą pipetą i ja normalnie będę tego używać, bo naprawdę żal mi, mm, żal mi to wyrzucać, a to jest tak cudowny produkt. Ja jestem pewna, że też do niego wrócę, że jeszcze go kupię. Po prostu na ten moment mam inny rozświetlacz, a ja też właśnie, tak jak mówię, nie lubię za bardzo marnować kosmetyków i wyrzucać i tak dalej, ale myślę, że do niego wrócę na, na luzie, bo no jest piękny, po prostu jest piękny. On daje taką taflę, po prostu taki efekt mokrej skóry i ja kocham właśnie w rozświetlaczach taki efekt mokrej skóry, który jest taki bardzo naturalny. To nie są właśnie takie chamskie drobinki, tylko po prostu taka mokra skóra. No, to wygląda niesamowicie. Oh, dobra, staram się jeszcze przebrnąć przez trzy produkty, ale to już będzie szybkie. Tutaj mam w sumie dwa kremy pod oczy z Kiehl'sa, więc w sumie może oba omówię. Mam jeden tak z witaminą C, natomiast drugi jest taki bardziej na noc, multi-corrective. No i co? I oba mi się fajnie sprawdziły. Akurat jeśli chodzi o Kiehl'sa, tak jak mówię, że nie przypadam za tą marką, tak te kremy do oczu były naprawdę bardzo fajne. Wydaje mi się, że ten fioletowy chyba był dla mnie fajniejszy, bo miał taką fajniejszą konsystencję. No i nie wiem za bardzo, co mogę o nich więcej powiedzieć. No, wydaje mi się, że fajnie nawilżały. Była całkiem przyjemna konsystencja. Jeśli chodzi o zapachy, to tutaj chyba, no jak to w produktach Kiehl'sa, nie było za ciekawie. Nie, nie jest zły, ale też nie pachnie moim zdaniem. A ten? Ja nie czuję zapachu. W każdym razie spoko były te kremy, ale czy bym kupiła ponownie? Chyba nie, bo po prostu nie widziałam jakichś zabójczych efektów. W ogóle jeśli chodzi o kremy pod oczy, to nigdy nie widzę jakichś zabójczych efektów. Właściwie nie wiem, na ile kremy do oczu są tak naprawdę nam potrzebne w pielęgnacji, bo wydaje mi się, że równie dobrze możemy sobie kremem do twarzy po prostu przejechać tutaj te okolice pod oczami. No ale dobra, lecimy z ostatnim już produktem. Jest to kremik z Lirene, który jest z S P F-em. Co ciekawe, ja go właśnie nie zużyłam do opalania, bo słuchaj, historia była z tym taka, że ja go kupiłam jakoś, no w trakcie, jakoś w sierpniu, jeszcze w trakcie jak były wakacje. No ale w Gdyni oczywiście pogoda była jaka była, że za bardzo nie miałam okazji go zużyć, bo nawet nie było tej pogody. Wiadomo, kremy S P F mają to do siebie, że one zazwyczaj mają rok po otwarciu ważności. No i tak jak inne kosmetyki, no wiadomo, niektórzy tam używają po terminie, tak kremów S P F się nie powinno, no bo po prostu już ten filtr może nie działać tak jak powinien.
E, dlatego stwierdziłam, że no zamiast po prostu smarować się w przyszłym roku już takim e, przeterminowanym produktem, e, no to że go zużyję sobie jako zwykły balsam do ciała. I słuchaj, to był cudowny pomysł, bo ten krem tak wspaniale nawilżał. Ja miałam tak gładką skórę, a przy tym on ma naprawdę ładny zapach. Ja kocham ten zapach. Ten zapach e, też był na tyle intensywny, że to nie było tylko tak, że ja się posmarowałam i już, e, i już zapachu nie było czuć, tylko faktycznie ja tym kremem pachniałam przez jeszcze jakieś dobre dwie godziny. Więc uważam to za mega plus. Daj mi znać, które produkty Ty testowałaś, bo jestem na maksa ciekawa też Twojej opinii e, i możesz mi też coś polecać. I dziękuję Ci, kochana, za rozmowę. Mam nadzieję, że widzimy się niedługo. Pa, pa!